E, hej wszystkim, z tej strony Pola. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
Mhm.
I no właśnie weszłam sobie na S S O i nie wiem, bo jakieś dziwne zobaczyłam outfit i nie wiem, czemu ja takich rzeczy nie mam. Czy ja to kupiłam, taki czapraczek ładny, czy kto... Jest tu ze mną brat. Franek, wytłumacz mi, czy włamałeś się we... na konto moje? Na pewno? Hmm, dobra, mówisz, że na pewno się nie włamał. Dobra. E, y, Starcoinsy znikły, na pewno? Skąd wiesz? Dobra, nie wiem, widzowie. Kolega mówił, no ta, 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 na pewno. Yy, dobra, ja chcę to, Franek, ja chcę to yy, sobie wszystko tutaj się dowiem, więc lepiej się przyznać, wiesz, nie żebyś tak, że... Czyli byłeś to ty! Na pewno. Hmm. A, dobra. Zaufam ci, ale jak zobaczę, że to, że to byłeś ty, to od razu bijesz potem. Ale nie, no ja nie kupowałam takiego siodła. Franek! Ja zaraz ci dam taką karę, że, że będziesz tak uciekał, że normalnie już te nogi będą boleć. Dobra, widzowie, ogólnie y, dzisiaj będzie kolejny odcinek z bransoletek, bo ja skończyłam. Tylko jakby, no, wczoraj już nie zdążyłam ten, bo ja dziś w szkole dokończyłam. Bo ja wczoraj już nie zdążyłam jakby dokończyć i wam to nagrać, więc no. Więc no. <laughs> Widzowie, coś mi tu śmierdzi. Mam nadzieję, że Frank nie słyszy, ale coś mi śmierdzi, że on to zrobił. Widzowie, po powiedzcie mi, bo go normalnie zabiję za to. Jak mógł mi to zrobić? No, no, widzowie, serio, muszę, muszę się dowiedzieć, kto to był. Z, mm, napiszę do każdej koleżanki, do której jest to możliwe. I z nim sobie pogadam. Kto to był? Kto to był? A czy ja tu mam lisa? Mam. Aha, może wziął mi tutaj. Ale nie, no ładny sprzęt.
Dobra, widzowie, chodźcie. Chodźmy, widzowie, ale ładny ten sprzęt, nie ukrywam, że brzydki. Tylko ten różowy też mu pasuje mega. A mi chyba na zielony już nie starczy. O, dziewięćset, ale to piękne było. Kupiliśmy takie ładne ogłowie właśnie, widzowie, przed chwilą. I to jest przepiękność. Patrzcie, jakie ładne. Ogłowie i jakiś czaprak zielony by się przydał. Ja to sobie włożę resztę. O, obróć się. Jakie ładne to, B! Ładne ma tu frędzelki. Mam, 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 mam. Mamy jasne siodło. Trochę ciemniejsze, ale dobra, już tam takie czarne. E. Jak ja się dowiem, ktoś włamał na konto, to już po tym, po tej osobie. Więc lepiej się przyznaj, Franek, jak to ty. No. Normalnie będziesz miał taką karę. Tak, tak ci klapsa przywalę. Więc lepiej powiedz. Powiedz, bo to nie będzie przyjemne, jak będę ci dawała klapsa. Powiedz. Prezentujemy się tak. Ładnie, brzydko. Nieważne. To głowy przynajmniej ładne. Piękne. Teraz muszę sobie wszystko zobaczyć, czy mi żadnego konia ten, yy, ta osoba mi nie sprzedała, bo jak tak, to normalnie bym tak ryczała. A moim normalnym koniem, naj, naj, jakby na przykład sprzedali mi tego konia, to bym tak ryczała, że nie wiadomo co. Dobra. To był taki szybki odcinek. Za chwilę nagram odcinek z bransoletek, więc ja się bardzo serdecznie z wami żegnam. Trzymajcie się. Bye!